Cześć, witajcie w pierwszym drafcie na moim kanale. A dzisiaj to będzie szkolny draft, czyli draft, gdzie nie chcemy jedynek. Najlepiej byłoby wybrać piątkę i zaczniemy właśnie od wyboru piątki. Ale zobaczymy, co tam będzie. No jedynki nie możemy wybrać, nie możemy wybrać Ronaldo. Trudno, wybierzemy w takim razie Alvesa. Kolejny piłkarz. Znowu nie możemy wybrać jedynki, byłby to Benzema. Ale wybierzemy Aubameyanga, dziewięćdziesiąt siedem tempa, robi swoje na ataku. Tym razem dużo lepszy draft niż wcześniejszy nagrywany. No niestety nie zobaczycie go, bo to jest żałość, co zrobiło jej. A teraz wybierzemy Bellarabiego, ponieważ będzie zgranie i to jest dużo tempa również. Więc znowu jedynki nie możemy wybrać i wybierzemy być może tutaj Gündogana albo Thiago, nie jestem pewny. Wybierzemy Thiago, będzie wtedy więcej zgrania. Taka trochę Bundesliga się nam tworzy. Jest Müller, ale Müllera nie możemy wybrać, możemy wybrać Vidala albo Schweinsteigera. Wybierzemy Vidala, może wyjdzie z tego właśnie Bundesliga. Nie możemy wybrać Suareza, Pedro mamy i tutaj nie ma nikogo z Bundesligi. Także wybierzemy po prostu Arnautowicza, osiemdziesiąt pięć pace'a robi swoje. Kolejnym tutaj znowu nie możemy wybrać Jeffersona, no i ciężki wybór. Może Filipe Luis. Okej, znowu jedynki nie możemy wybrać, czemu nie możemy wybrać Godina? No ale dobra, w takim razie może wybierzmy Boatenga. Bardzo ładna karta, przy okazji dobre statystyki i będzie zgranie. Kolejną kartę znowu jedynki nie możemy wybrać, to jest tym razem Silva, ale możemy wybrać Godina. Jest to czwórka, także Ramosa i wybierzemy właśnie Ramosa, który będzie miał zgranie tutaj w pełni. I tak jak możemy tutaj zrobić tutaj jakąś dobrą kartę, Mascherano byłby tutaj idealny, ale nie możemy wybrać, wybierzemy w takim razie Inform Krychowiaka. Albo tego Niemca? Hmm, no nie wiem teraz. Tu byłoby zgranie ile? sześćdziesiąt siedemdziesiąt, aż tutaj tylko sześćdziesiąt siedem. Dobrze, wybierzemy w takim razie tego Niemca, którego nazwisko nie przeczytam. No i czas na bramkarza, to jakiś Neuer by się przydał, no nie ma, jest Leno, jest Butland, wybierzemy Leno, wiecie? Wybierzemy Leno, będzie zgranie z Boatengiem, Hyperlink. No i tak prezentuje się jedenastka, zaraz znowu wybierzemy jakiegoś bramkarza, jest Horn, jest też Perin, wybierzemy Horna, ponieważ Bundesliga. Może teraz troszeczkę od tyłu zaczniemy. I tutaj znowu nie możemy wybrać jedynki, Müllera nie możemy wziąć i musimy wziąć albo Szakę, albo um, Srnę, Benzemę. Wybierzemy Szakę, no już ciśniemy do tą Bundesligę. Szaka będzie lepszym wyborem niż, niż właśnie ten Austriak z niemieckiej ligi. Nie możemy wybrać do Marcosa i mamy tutaj Konopliankę i to właśnie jego wybierzemy. Będzie tutaj jakie takie zgranie z Felipe Luisem. No i tutaj jest Aduriz, ale Aduriza wybrać nie możemy. No niestety te najlepsze karty właśnie są na jedynce i to jest najgorszy wybór, jaki może być Gulam niestety. Tutaj nie możemy Areoli, ale mamy tutaj Payeta osiemdziesiąt tempa. No może się nam ta karta przydać.
No i jest Dybala na dwójce, czasem dwójkę warto otrzymać, żeby dostać właśnie Dybalę i Dybalę wybierzemy. Kolejną kartę, proszę jakąś dobrą, Grosickiego wybrać nie możemy. Mamy Walkera International, um, mamy też Williama, Cabrala. Wiecie co, wybiorę tego Walkera. Um, nawet jeżeli nie będzie miał zgrania, tutaj fajnie go dać na tą stronę, w razie czego. Jest Nani, którego również nie możemy wybrać, więc wybierzemy Di Marię. Kolejna karta, proszę jakiś dobry napadzior, no, no chyba nie. Nie możemy wybrać Dosewiego, mamy Semedowa, Miralasa w takim razie wybierzemy. Kolejna karta i tutaj mamy niewielki wybór, więc prosta sprawa. To jest w ogóle ten zawodnik Legii obecnie. Vargas i tutaj słabe karty, bardzo słabe karty. Taszci, Kabul, wybierzemy Kabula, no bo cóż. I tutaj jakąś dobrą kartę, no chyba jednak nie. Jest Baba i chyba Babę właśnie wybierzemy, będzie zgranie, to jest dobry obrońca. No i jeszcze menedżer nas został, ale pierwszy dam Babę do składu. Jest troszeczkę więcej zgrania, nadal to nie jest aż taki mocny draft, jak oczekiwałem. No ale cóż, no trzeba się cieszyć z tego, co mamy i zobaczmy tutaj, wybierzemy Wengera. No bo nikogo nie mamy z Bundesligi, no i nikt nam więcej zgrania chyba nie da. No i tak się prezentuje ten draft, jak widzicie ocena składu to jest sto siedemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt sześć zgrania, osiemdziesiąt pięć oceny ogólnej. Ja to troszeczkę przerobię i zaraz do was wracam. Wielkich zmian nie poczyniłem, skład został praktycznie taki sam jak był, oprócz rezerwy, którą jako taką ułożyłem. No i zobaczymy, jak pójdzie nam w pierwszym meczu, już do niego przechodzimy w takim razie. No i mamy już przeciwnika, czwarte Węgery, tak się nazywa ten zespół. Bardzo ładny skład, powiem wam szczerze, znowu mój przeciwnik ma nade mną przewagę w wcześniejszym drafcie, którego nie zobaczycie. Było to samo, gdzie on miał ocenę blisko sto dziewięćdziesiąt jeden, a ja miałem ocenę sto siedemdziesiąt osiem. Teraz będzie zupełnie inaczej, mam nadzieję, że tak będzie. No i zobaczymy, co w tym meczu pokaże nasz przeciwnik i co w tym meczu pokażę ja. I czy będzie pierwsza bramka Thiago, poprzeczka, jeszcze Aubameyang? No niestety nie. Będzie dośrodkowanie na Aubameyanga, wybija Buffon, jeszcze będzie zgranie, troszeczkę lagi się zaczynają. To mi się nie podoba, no ale zobaczymy, co z tego wyniknie. Jeszcze Aubameyang, główka! Broni Buffon, no ten mecz jest dużo lepszy, widać, że nasz przeciwnik troszeczkę nie radzi sobie z ustawieniem zawodników. Xhaka kontra Higuain, Xhaka, świetna interwencja. Ej, to mnie zdziwiło, bo tam był faul, sędzia nic nie gwizdnął. Było groźnie ogólnie, ale teraz mamy rzut rożny, mam nadzieję, że przeciwnik tego nie wykona dobrze. Zobaczmy. Bardzo źle wykonał. Zwinny ten chłopak jest, ale tutaj Boateng pokazał doświadczenie. No nie takie rzeczy, jej, proszę, nie teraz, nie tak jak we wcześniejszym meczu. Koniec pierwszej części. I wynik zero do zera, ale tutaj cztery strzały celne miałem i to bardzo groźne. Mój przeciwnik oprócz jednego strzału nie stworzył żadnego zagrożenia. Zobaczymy, kogo wprowadzi. I rozpoczynamy już drugą połowę.
No nie! <laughs> Czemu ja wychodziłem? Ależ moja głupota teraz wyszła, no. Szkoda, ale odrobimy jeszcze, zobaczymy. I mógł być szybki remis, ale no niestety nie tym razem, chociaż jeszcze jest rzut rożny. Szaka. No i co zrobiło teraz jej? No i zaś się zaczyna to samo. Zobaczmy teraz może Bellarabi, wrzutka i strzał Arnautowicz. No niestety. No jak ta piłka mogła tak przejść jego? Patrzcie, co się tutaj dzieje. No nie, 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 proszę, nie, jej, proszę, nie. Dlaczego mi to zawsze robisz? Zawsze kiedy gram draft, takie rzeczy muszą się wyczyniać na boisku. No przecież ono się o własne nogi trzech przewróciło. Widzieliście to? Jeszcze Thiago, może Thiago teraz? Nie no, Buffon. Ajajaj. Jeszcze to nie koniec, ale widzicie, no nie da się po prostu. Buffon albo wszystko broni, albo troluje mnie jej. No cały czas tak to wygląda gra właśnie. Bellarabi, no Buffon broni po raz kolejny, on jest dzisiaj nie do pokonania ten Buffon. Koniec meczu, niestety jej nie dało mi wygrać po raz kolejny w drafcie. No cóż, trudno, trzeba iść dalej i czekać już na tą FIFA siedemnaście, bo ta FIFA szesnaście już jest nie do naprawy, zresztą patrzcie na statystyki, nie? Żaden strzał nie wszedł, mimo że miałem dwanaście strzałów celnych, dwanaście strzałów i dziewięć strzałów celnych. Może zobaczmy, może coś ciekawego będzie w paczkach, ale wątpię. Zobaczmy, jakie mamy paczki. Dwie złote i wypożyczenia premium. No cóż, tutaj nie może być nic dobrego. Zacznijmy od wypożyczenia, może tam coś ciekawego będzie. No i jest to Loron Kościelny na siedem dni. Okej, dobra. W kolejnej paczce co tam ciekawego słychać? Oby coś dobrego, proszę, oby coś dobrego i zobaczmy. Jest Brazylijczyk, ale to jest Guilherme, który zupełnie jest niepotrzebny. No ale dobra, wyślemy ich do klubu mimo wszystko. Mamy tam jakieś monety, tysiąc monet jeszcze jest, to to super, super, super. Mamy tysiąc monet. No i zobaczmy ostatnią paczkę, a w niej proszę tylko coś dobrego. Proszę, proszę, proszę i... Carrasco. No cóż. Jaka gra? Takie paczki. Tymczasem ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i do następnych odcinków. Mam nadzieję, że będzie to już tak niestrollowane przez jej. Dzięki serdeczne, trzymajcie się i cześć!